Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że zrobię dla Was fajną taką zakąskę, nie wiem, jak to nazwać, może taką pastę rybną z makreli. Co ja będę do tego potrzebował? Oczywiście taki kawałeczek makreli. Taka makrela tutaj w Anglii kosztuje w wielkości, długości dłoni około funt, funt 60. Nie wiem, jak tam w Polsce, jeżeli ktoś mi może powiedzieć, ile taka jedna mała makrela kosztuje w Polsce, dajcie mi znać, będę za to wdzięczny. Więc taką wędzoną makrelę oczywiście musimy obrać ze skóry, z ości, no i oddzielić to oczywiście wszystko. To, co nam jest niepotrzebne, wyrzucimy, a do czystego naczynia musimy wrzucić same czyste mięsko. Taka makrelka, zaraz Wam powiem z czym, bo oczywiście do tego będzie jeszcze jajeczko i inne rzeczy. Jajka już sobie ugotowałem, do tego mam przygotowane 5 ugotowanych jajek na twardo. One będą oczywiście posiekane, pokrojone drobno i wrzucone do tego naczynia, którego żeście widzieli, razem z makrelą bez ości i skóry. Później powiem Wam, że no i ja ogólnie bardzo lubię taką pastę z makreli na świeżą kajzereczkę, lekko posmarowaną masełkiem, a rzucić sobie jedną łyżkę takiej makreli i po prostu zjeść. Ja uważam, że to jest bardzo fajne, <laughs> smaczne śniadanie, kolację. Nie wiem, o jakiej porze chcecie to użyć, nawet jako przekąskę podczas dnia. No i tak wygląda obrana ryba. Została skóra, kręgosłup, ości, a mięsko bez ości mamy w naczyniu, w którym będziemy mieszać. Do tego dodamy jeszcze jajko ugotowane, drobno posiekane i zobaczycie za chwilę jeszcze co. No i do tej makrelki już obranej mamy przygotowane 5 drobno pokrojonych jajek. Mamy tutaj dwa ogóreczki kiszone. Mamy tutaj jedną trzecią, jedną czwartą cebulki czerwonej. Do tego będzie potrzebny jeszcze majonez. Ja używam kieleckiego. Jedną łyżeczkę musztardy dodamy, troszeczkę keczupu. Wymieszamy to wszystko. Będziemy próbować, jeżeli coś nam będzie jeszcze brakować, oczywiście dodamy. Więc teraz mieszamy składniki. Jajko wrzucone i wymieszane.
Ogórek wrzucony i wymieszany. Cebulka wrzucona i wymieszana. Łyżeczka musztardy. Dwie takie łyżeczki majonezu. No i teraz druga. Został nam jeszcze ketchup. Ewentualnie, jeżeli go nie mamy, może być koncentrat pomidorowy. Ja wolę ketchup. Ketchupu około 2 łyżki. Teraz musimy to bardzo dobrze wymieszać. I tak wymieszaną, doprawioną makrelkę mamy już gotową do chlebka, przede wszystkim polecam do chrupiącej kajzereczki z odrobiną masła. Posmarujmy, spróbujmy. Naprawdę to bardzo fajnie smakuje. Jeżeli jeszcze nie znacie tego przepisu, polecam. Jeżeli komuś posmakuje, ktoś sprawdzi ten przepis, bardzo miło będzie mi to usłyszeć w komentarzach. Także dzięki, do następnego. Hejka.